Ponad cztery łapki w górę. Dzisiaj gramy z moim bratem. Jasio, przywitaj się.
Siemaneczko.
No siemaneczko, dzisiaj gramy w Robloxa, będziemy złodziejami. Nie, nie, nie gramy w Biedronka Simulator. Ja, Janek, jutro nagramy Biedronka Simulator, tak czy nie?
No. Dobra, dobra.
Jutro gry, nagramy Biedronka Simulator. Teraz idziemy obrabować bank. Ej, chodź! Kliknij ten gu...
Poczek- poczekaj, poczekaj. Pa patrzę, patrz, pa patrzę coś.
Otwo... A co patrzysz? Czy nikogo nie ma na banku?
Tak. Policja pusta jak coś.
Okej. W razie czego, Janek, ja mam limit. Mogę na maksymalnie nagrać odcinek dwadzieścia pięć minut, więc widzowie, długo sobie nie pogramy z wami. Jedynie pogramy, ale bez nagrania odcinka. Odcinek mam, mam na to limit, więc szkoda bardzo. Dobra, chodźmy, Janek. O matko, Artem dołączył. Ej.
Dobra, nie prze- nim się nie przejmuj. Widzicie, widzowie, mamy najlepsze miejsce na bazę. Czekaj, ja biorę bombę, ja biorę bombę.
Dobra, i bierzemy kasę.
Trzy, dwa.
O, poczekaj.
W miejscu wybuchnąłem.
A może weźmiemy, a może, poczekaj.
Ała.
Przebijmy się może przez worek.
Nie, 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 nie.
O, teraz bierzemy kasę. Szybko damy ci w bazie. Szybko. I idziemy. Szybko. Teraz idziemy rabować sklep.
A patrz na to, patrz na to.
No pokaż. O, dobra. Poczekaj. Bombę wezmę se. Bomba, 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 borba, borba. Szybko musimy uciekać. Oj, szybko. Ej, poczekaj, teraz u, u, zrób te to. Janek, tu jestem.
Czekaj. Tu mam furę, tu mam furę, tu mam furę.
O kurde. Poczekaj, zmienię kolor fury, bo mogę zmienić kolor fury. Daj, daj na ster wsiądę.
No dobra.
Jaki bie robimy kolor fury? Jaki chcesz?
Daj czarny, czarny zrób.
Ej. Je, je, jak?
Czy aryny... Y...
Nie, tak się nie da zrobić, ale możemy tak zrobić. Poczekaj. Kurde, ale tu kolor mogę wybrać pojazdu tylko.
No to czarny wybierz.
A, czarny, dobra, poczekaj.
Poczekaj. Ej, no co jest? Nie, czemu nie mogę? A taki mogę? Ej, bo... Ej, ja chyba...
Dobra, nie mów. To pojedziemy moim autem.
Dobra. Dobra, to...
Twoim autem.
A, moim autem poczekaj, ja wezmę jak...
Twoim autem. Albo dobra, moim, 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 dawaj, wsiadaj, wsiadaj, jedziemy.
Poczekaj. Jedziemy teraz rabować sklepik.
Dobra.
I tym razem ja wysadzam bombę.
Dobra, ale no, no a, a ja biorę kasę, ja biorę kasę.
Dobra, poczekaj, jedź. Masz, bierz kasę i daj mi.
Wiesz, czekaj.
Tutaj daj. Daj kasę. Ej.
Czekaj, zaraz. Zaraz ci dam.
Dobra, teraz idziemy rabować dom. Ej, ten rabujemy dom?
Nie, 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 nie. Teraz jedziemy sobie zrobić chałupę.
O matko święta.
Zrób jakąś chałupę taką dobrą.
Tą, tą wojskową?
Dla nas, idealną. Dobra, może być baza wojskowa.
Więc widzowie, robimy bazę wojskową. To będzie nasza baza i będzie... To, to będzie nasza taka baza. O, chodź. O matko, to chwila jakieś fani moi dołączają. Jezu, oni to nie dadzą spokoju. Boże, co ja wyprawiam. Na pewno, ja, ja ich będę banować. No widzowie, ja ich będę banować. Nie, ga- nie?
No.
Idziemy do... Ej, w ogóle... Ej, zadam ci takie pytanie. Gdzie jest safe w tym domu? Wiesz ty?
Co?
Wiesz, gdzie jest safe w tym...
Tak, to jest ten... Sekret?
Nie, wiesz, gdzie jest safe w tym domu?
Nie mam zielonego pojęcia.
Kurde, ja też, a chcę się bardzo się o tym dowiedzieć. Jest safe.
Dobra, daj mi współlokatora po prostu.
A, dobra, poczekaj. Ej, chyba już mam safe. Coś mi się tak wydaje. Ej, co to tam pisze?
Kaj.
Ty, ja widziałem, jak tam pisało coś. Ej, dobra. Współlokator.
Współlokator.
Więc y, ja daję Jasiowi współlokatora. Chwila, gdzie... No gdzie tu safe w tym domu? No zadam takie pytanie. Kurde, gdzie to może być? Na górze? Na górze nie.
I po, G- Jasiek, odpal rakiety. Pokażemy widzom, jak się odpala rakiety.
No, ja, od, ja odpalę, a ty, a ty idź pokazać widzom rakiety.
No tak, właśnie taki miałem plan. I za chwilę kończymy ten...
No to idź na rakiety.
Za chwilę kończymy ten odcinek niestety. Bo mam limit.
Nie kończymy.
No już za chwilę.
Nie kończymy.
Jak to nie kończymy? Ja mam tylko limit. Jedynie...
Dobra, to start.
Jedynie możemy podzielić to na odcinki, na części.
Uwaga.
Dobra, dobra, start.
Dobra. Trzy, dwa, jeden. Rakiety.
Patrzcie.
Lecą.
Patrz jak, patrzcie widzowie, jak lecą te rakiety. Poleciały w kosmos, super.
Uwaga, tu.
Jeszcze raz.
Czekaj. Uwaga, cel zdobyty.
Chwila. Nie trafiło. Nie wyby, nie poleciały. Jeszcze raz musisz. Ej, gdzie ty jesteś?
Zeszłem na dół, bo ktoś nam się do domu wkrada.
O kurde, no to nieźle. Ej, widzowie.
Ktoś tu samochód jechał. Ej, ktoś tu samochód jechał.
Ej, dobra, my musimy już kończyć, widzowie, z wami. Yy, my se jeszcze pogramy. My z, wy, z, życzę ja wam z moim bratem yy, do, dobrego tygodnia szkoły i do zobaczenia, bo to ostatni dzień, co możecie odpocząć, więc do zobaczenia. Pa, pa.